Sezon dwa tysiące dwudziesty drugi dwa tysiące dwudziesty trzeci skończył się już ponad miesiąc temu, więc czas na ładowanie akumulatorów był i był dosyć długi, ale że był, to w większości yy, był, bo w większości zespołów wracają już do trenowania. Jednym z tych zespołów jest Korona Kielce, a ze mną w tej chwili jest Jakub Łukowski, skrzydłowy yy, Złocisto-Krwistych. Witam Cię, Kuba.
Cześć.
Yy, no, obecny sezon w Twoim wykonaniu, oczywiście ten poprzedni, bo obecnie można powiedzieć, że dalej wymiatasz w Ekstraklasie. Yy, To, to nie jest jednak Twój pierwszy sezon w najwyższej klasie rozgrywkowej w Polsce, ponieważ zadebiutowałeś w trzeciej kolejce sezonu dwa tysiące czternastym dwa tysiące piętnastym między Zawiszą a Śląskiem. W takim meczu dokładnie zadebiutowałeś i jak wspominasz o ten mecz po latach?
No tak, już od mojego debiutu trochę, trochę czasu minęło, no, e, i w tej Ekstraklasie jestem tak naprawdę, można powiedzieć, taki trzeci, czwarty sezon, ale, ale ten poprzedni to tak naprawdę był dopiero mój taki pierwszy, w którym rozegrałem w peł-, dużo meczów w pełnym wymiarze czasowym, w tych poprzednich to byłem takim ba-, bardziej zmiennikiem, a, a swój debiut na pewno wspominam dobrze, fajnie, fajnie było wejść, e, do Ekstraklasy w tak młodym wieku i no szkoda, że tamten sezon się tak zakończył, że, że spadliśmy, także też tych szans za dużo wtedy nie, nie miałem, chyba bodajże dziesięć meczów w Zawiszy rozegrałem, więc, y, na pewno nie było to tyle, ile chciałem, ale też byłem na pewno szczęśliwy, że w tej Ekstraklasie udało się zadebiutować.
No tak jak też wspomniałeś, to był zarazem Twój pierwszy mecz w barwach bydgoskiego Zawiszy, którego jesteś wychowankiem, jesteś bydgoszczaninem. W trzydziestu trzech meczach dla Zawiszy strzeliłeś tylko dwa gole i zaliczyłeś sześć asyst, sześć asyst. I czy uważasz tak już po czasie, że no to nie był najlepszy, że to był najlepszy klub do rozpoczęcia swojej kariery piłkarskiej? No i czy myślisz o zakończeniu kariery w klubie właśnie z rodzinnego miasta?
No tak, no w, w Zawiszy grałem od piątego roku życia, także spędziłem w tym klubie piętnaście lat i na pewno kawał, e, mojej piłkarskiej historii wiąże się z tym klubem, także mam nadzieję, że to nie zakończy się tylko na tym, a, a może kiedyś się uda wrócić. Teraz Zawisza jest w trzeciej lidze, mam nadzieję, że, że w najbliższych sezonach uda się awansować i jak najszybciej wrócą do Ekstraklasy, a, a jeżeli chodzi o mój czas, no to no ciężki to był, ciężki to był okres, bo wiadomo, często to jest tak, że zawodnik, który wchodzi z juniorów, ma, ma czasem może troszkę ciężej niż zawodnicy ściągani z zewnątrz i no mówię, ale nie uważam tego czasu w żaden sposób za stracony albo niewykorzystany, po prostu tak miało się zdarzyć, no i dzięki temu jestem w tym miejscu, w którym jestem.
Po pobycie w Zawiszy trafił ci się, właściwie trafił ci się, no, dołączyłeś do Wisły Płock dokładnie w lipcu dwa tysiące szesnastego roku, jej barwy reprezentowałeś przez dwa lata i wtedy też tak na dobrą sprawę zaistniałeś w zespole ekstraklasowym po raz pierwszy, mimo iż nie byłeś tam zawodnikiem pierwszego wyboru, tak jak jest teraz w Kielcach. Jak oceniasz tam ten okres w swoim wykonaniu i czy czułeś, że powinieneś grać więcej?
Znaczy, mój okres w Płocku był taki, że przyszedłem z Zawiszy i od razu się udałem na wypożyczenie, bo byłem po, po kontuzji, po wypadku, więc, więc nie po prostu końcówki s-, sezonu w Zawiszy nie dograłem. Do Płocka trafiłem po prostu, tak jak mówię, po kontuzji i od razu udałem się na wypożyczenie do Grudziądza. Ten czas uważam, że nie był też najlepszy w moim wycho-, wykonaniu. Długo do siebie dochodziłem po tej kontuzji, więc, Ciężko było na początku z graniem, ale, ale w rundzie wiosennej już udało się wskoczyć do pierwszego składu. Później wróciłem do Płocka i, i tam dwa kolejne lata spędziłem. Tak jak mówisz, nie byłem, nie byłem zawodnikiem pierwszego wyboru, dużo właśnie meczów wchodziłem z ławki. Pierwszy mój mecz, w którym właśnie strzeliłem dwie bramki, to, to w ostatniej akcji jeszcze też doznałem kontuzji, złamania, złamania w kości w stopie, więc no też taki słodko-gorzki był, był ten mecz, w którym strzeliłem te pierwsze bramki, no ale, ale tak jak mówię, później się nasze drogi rozeszły, no i jestem teraz tutaj w Kielcach.
Właśnie po przygodzie w Płocku grałeś jeszcze w Olimpii Grudziądz, tak jak mówiłeś, jeden rok był to wypożyczenia, dwa lata już na stałe po odejściu z Wisły i Miedzi Legnica, lecz twój najlepszy okres przypada właśnie obecnie na grę w Koronie. Przez dwa i pół sezonu wykręciłeś bardzo dobre liczby, reprezentując barwy złocisto-krwistych, a w oczy najbardziej rzuca się te z ostatniego sezonu. Czy twój tak zwany prime przypada właśnie na obecny okres w Koronie i czy jesteś w stanie w tym sezonie przebić te dwanaście bramek?
Myślę, że tak. No. Jestem takim zawodnikiem, że te cele sobie stawiam, żeby co, coraz bardziej się rozwijać i na pewno nie, nie chciałbym się zatrzymać. Wiem, że wysoko postawiłem sobie poprzeczkę po tym moim powrocie do Ekstraklasy, ale mam nadzieję, że, że na tym się nie zatrzymam i, i będzie już tylko, będzie jeszcze tylko lepiej. No, a tak jak mówisz, no, dwa i pół roku już w Koronie jestem, także myślę, że ten czas w tym klubie przy, przy taki, no, przebywam swój najlepszy okres w karierze, no i, i na pewno jestem tutaj szczęśliwy.
Teraz trochę zapytam Cię o Twoją ulubioną pozycję, ponieważ dotychczas w Twojej seniorskiej karierze zdarzyło Ci się grać na skrzydle, na dziewiątce oraz na popularnej też dziesiątce tak zwanej, ponieważ yy, no najczęściej grywasz na boku i to raczej mnie nie zdziwi, jeżeli Twoją odpowiedzią będzie, że jesteś, yy, że jesteś urodzonym skrzydłowym, a właściwie, że yy, Twoją ulubioną pozycją jest granie właśnie na skrzydle. Yy, ale właśnie, która z, yy, jednak o to spytam, która z tych trzech pozycji jest Twoja ulubiona i jeżeli jest to skrzydłowy, to po której stronie wolisz grać bardziej?
No, na ten moment jest to, jest to skrzydło, tak jak powiedziałeś, ale, ale za czasów juniorskich i, i tych młodszych lat to często właśnie grałem w środku pomocy. Dopiero troszkę później zostałem przesunięty właśnie na, na bok i myślę, że ta lewa strona to jest taka moja optymalna. Też dużo zależy od tego, jaki, jaki jest styl zespołu, tak? Czy, czy te skrzydłowi mają grać blisko przy linii, czy, czy schodzić bardziej do środka. Ja nie ukrywam, że lepiej mi się gra z lewej strony, jeżeli mogę, mogę sobie schodzić do środka. Czasem tak naprawdę gram jako ten taki drugi napastnik. Może nasz lewy obrońca jest też usposobiony bardzo ofensywnie, więc stwarzam mu miejsce przy linii, a, a mi to daje więcej miejsca w środku. No i z tych trzech pozycji myślę, że to jest taka moja optymalna. Właśnie to skrzydło, ale, ale też dużo, dużo meczów rozegrałem w swoim życiu i na dziesiątce jako ten drugi napastnik, można tak powiedzieć, podwieszony. Kilka meczów też zdarzyło się zagrać na tym wysuniętym napastniku. Myślę, że takim wysuniętym napastnikiem typowo nie jestem, bo moje warunki fizyczne <laughs> na to nie wskazują, ale, ale na tej pozycji też trochę meczów spędziłem, więc Więc ta pozycja też nie jest mi obca.
Wróćmy też na chwilę do poprzedniej kampanii, czyli sezonu dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy, ponieważ no, sezon w wykonaniu Korony Kielce był taki, yy, składał się z dwóch oblicz właściwie można tak powiedzieć. Pierwsze oblicze to była y, ta dosyć słaba jesień, y, w której no może to nie było tak, że nie zdobywaliście punktów w ogóle, ale po tej jesieni to dużo ekspertów y, w piłkarskiej Polsce stawiało was jako faworyta, fa-, faworyta w cudzysłowie do walki o utrzymanie. Y, Więc jeżeli chodzi też o, jest, było też drugie oblicze, w którym, no, co by nie mówić, byliście zespołem, który wyglądał, jakby walczył o europejskie puchary, więc yy, czy jesteście w stanie uniknąć walki o utrzymanie do ostatnich kolejek i właściwie co było taką główną przyczyną twoim zdaniem yy, takiej przemiany w waszej grze?
Tak, to ten poprzedni sezon to no, składał się z takich momentów, że tak naprawdę zaczęliśmy, z tego co pamiętam, w miarę dobrze, bo chyba remisem z Legią. Później kilka punktów też zdobyliśmy, ale, ale te następne mecze już, już nie były dobre w naszym wykonaniu. Nie zdobywaliśmy w ogóle punktów i, i tak jak mówisz, no zimą e, bodajże byliśmy chyba na przedostatnim miejscu, ale Miedź Legnica chyba miała mecz zaległy, więc, e, więc na pewno byliśmy w ciężkiej sytuacji i no wiedzieliśmy, że zimą musimy bardzo ciężko popracować i to nad aspektem fizycznym i, i taktycznym. Doszło kilku zawodników, którzy tak naprawdę wskoczyli od razu do pierwszego składu, podnieśli jakość zespołu. No i, i zaczęliśmy wygrywać te mecze, zaczęliśmy punktować, uwierzyliśmy w to, że można się utrzymać, no i tak naprawdę każdy skazywał nas na porażkę. Myślę, że mało osób w Polsce dawało, oprócz nas, wierzyło w to, że się, że się utrzymamy. No a nam nic innego nie pozostawało, jak wierzyć w wizję trenera, wierzyć w zawodników, którzy przychodzą i zawodników, którzy byli, tak? Bo, bo każdy odegrał rolę, jeden mniejszą, drugi większą, ale, ale to jest składowa cały, wszystkich zawodników, którzy, którzy, którzy grali przez cały sezon i składową jest to, że się utrzymaliśmy.
Możliwe, że jedną z takich przyczyn waszej przemiany była zmiana trenera, ponieważ pod koniec rundy jesiennej rolę właśnie y, głównego, y, pierwszego trenera przejął dotychczasowy asystent Kamil Kuzera. No i jak oceniasz warsztat i pracę wykonywaną przez trenera? Jak się tobie współpracuje z trenerem Kuzerą?
No tak, trener, trener Kuzera na pewno nie miał łatwego wejścia do, do zespołu, bo do zmiany, z tego co pamiętam, to doszło tak dosyć, dosyć nagle, tak? Trener Ojrzyński został zwolniony i na dwa ostatnie mecze trener Kuzera przejął, przejął nasz zespół, no i no, przegraliśmy te dwa mecze, więc na pewno wiedział, że zimą trzeba tak naprawdę zmienić wszystko. My zmieniliśmy swój styl gry, trosz-, gra-, zaczęliśmy grać bardziej ofensywnie, Odbieraliśmy piłkę w troszeczkę wyż-, bliżej bramki przeciwnika, także, e, myślę, że ta przemiana nastąpiła w bardzo dużym stopniu i no na pewno to był, e, to był taki klucz do tego, że, że udało nam się ostatecznie utrzymać, tak? Bo wiedzieliśmy, że grając, e, cały sezon, znaczy tą drugą rundę, tak jakbyśmy grali pierwszą, to, to nie było szans, więc tak jak mówię, musieliśmy zaufać wizji trenera, zaufać sobie, no i, i koniec końców to wszystko dobrze się skończyło.
Jeszcze jedno pytanie takie personalnie już do Ciebie, nie o drużynę, bo większość zawodników po tak dobrym, dobrym sezonie jak ten Twój poprzedni, czyli dwanaście bramek i jedna asysta, jeżeli w tej chwili się nie mylę, no to po prostu zmienia klub. I czy zastanawiałeś się nad zmianą otoczenia i czy pojawiały się jakieś ciekawe oferty, nad którymi musiałeś chwilę pomyśleć?
Znaczy, aktualnie mam ważny kontrakt z Koroną Kielce, jestem tutaj szczęśliwy, a co przyniesie przyszłość, to, to nie wiem. E, piłka nożna jest taka, że, że zawodnicy zmieniają kluby, jedni grają całe życie w jednym klubie, niektórzy zmieniają go co sezon. E, także ja mówię, ja mam ważny kontrakt z Koroną, na ten moment przygotowuję się do tego sezonu z tym zespołem i tylko, i tylko to mam w głowie. A co, a co się dzieje tak jakby poza, e, kuluarami, tak, co mój menadżer, e, tam szuka jakichś opcji, wiadomo, że, że jakieś tam propozycje się pojawiają, ale staram się nie zaprzątać tym głowy. Moja, moja głowa jest tylko i wyłącznie tutaj teraz w Kielcach i, i na tym się skupiam.
W takim razie to już wszystko na dziś. Moim gościem był Jakub Łukowski, skrzydłowy Korony Kielce. Dziękuję Ci, Kuba.
Dzięki.